Spotkania literackie à l'antenne. Podcast książkowy Muzeum Emigracji w Gdyni. szóstego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Marek Ostrowski. Francuski sen. Kto pamięta, że to Francja podarowała Ameryce Statuę Wolności? Najbardziej amerykański z amerykańskich symboli zaprojektowali i opłacili Francuzi. Wiadomo, role się odwróciły. Ameryka dominuje w świecie symboli. Dziś George Gershwin nie napisałby zapewne swego poematu symfonicznego Amerykanin w Paryżu, raczej myślałby o tytule Francuz w Nowym Jorku. Francja przegrywa z Ameryką bitwę o nowoczesność. Elity od dawna postrzegały świat w kategoriach rywalizacji przesłania Francji z przesłaniem Ameryki. Francja broni swego modelu demokracji, swego modelu społecznego. I przegrywa z modelem amerykańskim, a na pewno z amerykańską dominacją w świecie. Ale nie ustaje w rywalizacji. I może ważniejsze nawet, Francja podtrzymuje dziś zachwiane marzenie o silnej Europie, tak potrzebnej wszystkim słabszym krajom, w tym zwłaszcza Polsce. Zapraszamy do wysłuchania podcastu z Markiem Ostrowskim. Rozmowę poprowadzi Rafał Hetman. Muzeum Emigracji w Gdyni. Znajdziesz nas na Spotify i YouTube.